Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na pierwszym publicznym spotkaniu inwestorskim Galvo S A. Spotykamy się dzisiaj w szczególnym miejscu. Są to jedne z największych w Europie targi inwestycyjne, na którym spotykamy szeroką rzeszę inwestorów indywidualnych, instytucjonalnych. A moim i Państwa dzisiejszym gościem jest pan Ryszard Szczepaniak, prezes zarządu Galvo S A. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Panie prezesie, na początek chciałbym zapytać w paru krótkich zdaniach, jak wygląda profil działalności Galvo S A i oferta spółki. Wiemy, że Galvo jest podmiotem działającym w sektorze usług dla przemysłu, ale czy mógłby pan przybliżyć naszym widzom charakterystykę spółki?
Tak, Galvo jest spółką galwanotechniczną. Zajmuje się pokrywaniem i uszlachetnianiem metalu różnymi innymi istotnymi metalami. Naszą główną specjalizacją jest działalność dla branży energetycznej i elektrotechnicznej. Oczywiście nie są to jedyne, które obsługujemy. Istotną rzeczą jest to, że charakteryzuje nas duża dywersyfikacja i wysoka specjalizacja pokryć, które realizujemy. W szczególności, tak jak wspomniałem, koncentrujemy się na galwanotechnice adresowanej dla energetyki. To jest nasza wysoka specjalizacja. Głównie chodzi o srebrzenie i, i, i cynowanie detali, które stanowią konektory w różnego rodzaju urządzeniach, od elektrowni po, po, po mniejsze urządzenia, które, które realizujemy. Ale oczywiście są inne branże także, dla których pracujemy, na przykład branża hydrauliczna czy inne branże techniczne, dla których realizujemy specjalistyczne pokrycia, w których, no, mam nadzieję, jesteśmy wiodącym producentem i wiodącym usługodawcą w tej części, nawet mogę powiedzieć, zaryzykować Europy.
Rozumiem. A proszę powiedzieć, ponieważ Galvo jest podmiotem obecnym na rynku w branży galwanicznej, branży obróbki metali od wielu lat, czy mógłby pan y, spróbować określić, jakie są mocne siły, mocne strony Galvo S A i być może czynniki, które wpływają na konkurencyjność w branży?
Mhm. No przede wszystkim to, o czym wspomniałem poprzednio, ta wysoka dywersyfikacja, różnorodność pokryć, które realizujemy oraz to, że realizujemy pewne indywidualne typy pokryć, które są adresowane dla, no mogę powiedzieć bez przesady, dla high-techu, który funkcjonuje w ramach tych branż, o których wspomniałem.
Istotne jest to, że potrafimy dla naszych klientów rozwiązywać pewne problemy i proponować pewne rozwiązania, co jest niezwykle istotne w przypadku chociażby branży automotive, która co prawda jest mniejszą częścią produkcji, dla której pracujemy i którą realizujemy, ale mamy tam kilka interesujących opracowań dla wiodących marek produkujących i samochody na świecie. Z drugiej zaś strony, jeżeli mówimy o rynku energetycznym, ta specjalizacja dotycząca obróbki aluminium w szczególności jest czymś, co nas zdecydowanie wyróżnia i mogę powiedzieć, że ta konkurencja w tym zakresie owszem istnieje, natomiast ona jest w dużej mierze zlokalizowana poza granicami Polski. Znamy oczywiście niektórych naszych konkurentów i ich realizację, natomiast no, w tej części ze względu na logistykę, ze względu także na naszą specjalizację funkcjonujemy i jesteśmy mocnym graczem.
Dobrze, a żeby spółka się mogła rozwijać długoterminowo, ważne są oczywiście czynniki niezależne często od firmy i od konkretnego zarządu, od, od grupy menedżerów. Mam tu na myśli uwarunkowania rynkowe. Czy mógłby Pan przybliżyć naszym widzom grupę odbiorców Państwa usług i wskazać obecne zapotrzebowanie rynkowe?
Mhm. No więc to, tą generalnie grupą odbiorców są, no mógłbym powiedzieć, firmy z pierwszej półki, które pracują dla energetyki. Nie wiem, czy mogę wymieniać nazwy tych firm, natomiast są to wiodące podmioty, które chociażby budują elektrownie, czy budują rozwiązania dla różnego rodzaju modeli produkcji energii, przesyłu. No jeżeli Państwo chociażby jedziecie obok Stadionu Narodowego w Warszawie, to tam są nasze, nasze detale również i pewnie tutaj też znajdziemy wiele szynoprzewodów, które realizowaliśmy we współpracy z tymi właśnie istotnymi podmiotami. Właściwie większość z tych podmiotów ma swoje przedstawicielstwa w Polsce, ale realizujemy projekty, które często są adresowane do odbiorców zagranicznych, od, właściwie na całym świecie, od Skandynawii po kraje arabskie, Azję, Amerykę Południową, częściowo Amerykę Północną. Także nasze detale pracują w wielu elektrowniach atomowych czy innego typu podmiotach, które generują prąd i produkują prąd tutaj, tutaj w Europie. Jeśli zaś chodzi o ten element makroekonomiczny, bo o niego Pan też pytał, no to oczywiście on jest istotny. Istotne jest to, jaki jest poziom inwestycji, jaki jest poziom zaangażowania chociażby w O Z E czy w inne tego rodzaju konstrukcje, które powstają na świecie, bo jesteśmy aktywnym uczestnikiem w produkcji różnego rodzaju detali, które są istotne i wykorzystywane w tym zakresie.
A proszę mi powiedzieć, panie prezesie, oprócz tych kwestii okołorynkowych, odbiorcy, zapotrzebowanie, czynniki makro, teraz niewątpliwie ważnym czynnikiem są również czynniki geopolityczne. Czy mają one jakiś zasadniczy wpływ na państwa działalność?
Tak. Obserwujemy w ostatnim czasie pozytywny trend, na szczęście, który związany jest z tym, że obserwujemy przyrost produkcji, przyrost pewnych specjalistycznych rozwiązań. Prawdopodobnie jest to odpowiedź na ciągle wzrastające zapotrzebowanie na produkcję energii elektrycznej i w ogóle zapotrzebowanie energetyczne na świecie, więc na razie ta tendencja wygląda pozytywnie. Nie umiem ocenić, jak dalej rozwinie się sytuacja związana właśnie z tymi czynnikami geopolitycznymi, o których Pan mówi. No, można mieć nadzieję i przypuszczać, że wszystko dobrze się zakończy i że będziemy uczestniczyli też w procesie i modernizacji, i odbudowy tych terenów, które, które są niszczone bezwzględnie i, i które, które odczuwają ten uszczerbek ostatnich zdarzeń, z którymi mamy do czynienia. Niemniej jesteśmy jakby w pozytywnym trendzie tego, co jest istotne na świecie, o czym wspomniałem, o tym rosnącym zapotrzebowaniu na energię, na przesył, na wymianę trakcji, na modernizowanie elementów związanych z, ze stycznikami, z, z różnymi elementami pracującymi wokół przesyłu energii. A my tutaj w tej branży jesteśmy mocni. Jesteśmy istotnym graczem tutaj.
Wspomniał Pan o kwestiach energetycznych, dlatego chciałbym też dopytać o kwestię wciąż wzrastających cen surowców i kosztów energii. Proszę mi powiedzieć, jakie one mają wpływ na Galvo S A, na bieżącą działalność i jakie działania na polu operacyjnym i inwestycyjnym Państwo podjęli lub zamierzają podjąć w krótkim czasie?
Więc w pierwszym okresie, w szczególności w momencie, kiedy pojawił się COVID, odczuliśmy te problemy surowcowe i odczuliśmy kwestie związane ze wzrostem cen surowców. Nawet w niektórym zakresie poczuliśmy problemy podażowe, jeżeli chodzi o niektóre tak zwane basic components, które stosujemy w naszej produkcji. Nie zawsze odbiorcy naszych usług byli dostatecznie wyrozumiali względem naszej reakcji na wzrastające ceny surowców poprzez podnoszenie marż. Mieliśmy wiele przypadków dużych firm, dużych korporacji, które chciały za wszelką cenę usztywnić swoje ceny i jakby wykorzystać nas do osiągania marży przez nie same. Tak? No niestety trzeba pamiętać o tym, że nasza marża to także istotny element naszego dalszego przetrwania, funkcjonowania, pracy naszych pracowników i w ogóle funkcjonowania przedsiębiorstw. Więc w pierwszym okresie odczuliśmy pewien rodzaj szoku cenowego i musieliśmy wziąć na siebie koszty wzrastających cen surowców. Oczywiście z czasem nasi odbiorcy przyzwyczajali się i rozumieli coraz lepiej tę sytuację i akceptowali nasze, nasze argumenty i, i nasze reakcje. Dzisiaj jest znacznie lepiej, ponieważ wszyscy wiemy, że jesteśmy we wspólnym łańcuchu współpracy i dostaw, że interesy poszczególnych firm na każdym etapie muszą być uwzględnione i widzę większą elastyczność we współpracy, jeżeli chodzi o negocjowanie cen związanych, opartych w dużej mierze na, na surowcach. Tak, my jesteśmy przede wszystkim spółką surowcową. Żeby wykonać daną usługę, musimy poskładać kilkanaście, kilkanaście czynników, które, które właśnie składają się z określonych surowców, które połączone dają określone pokrycie galwaniczne, więc jesteśmy tutaj wrażliwi. Natomiast no, zabezpieczamy się w pewien sposób, próbując realizować zakupy we właściwym momencie, czy też no, na szczęście mamy nie najgorszą sytuację i poduszkę finansową, którą zapewniliśmy dla naszej spółki i możemy reagować bardziej elastycznie. Natomiast na pewno wzrost cen surowców ma duży wpływ na naszą działalność i na pewno no, ma przełożenie na to, w jaki sposób realizujemy swoje marże w krótkim i w długim okresie. W krótkim oczywiście możemy tracić, natomiast w długim okresie na szczęście udaje nam się uzyskać ten efekt, który jest pierwotnie zamierzony, czyli satysfakcjonującą marżę i, i, i dobry poziom e, e, zwrotu. Zmieniliśmy odrobinę politykę cenową, co istotne. Musieliśmy usztywnić narzuty, e, które realizujemy względem cen zakupu surowców i, i w ten sposób będziemy dalej funkcjonować. I to jest jakby metoda zabezpieczenia się i w pewien sposób uniezależnienia od, od, od cen surowców, chociaż nie uda nam się to pewnie w stu procentach, ale w dużej mierze spłaszczymy tę, tę, tę kwestię różnicy cen, z którą mamy do czynienia w krótkim i długim terminie.
Chciałbym się może dopytać jeszcze w kwestii otoczenia rynkowego. Wspomniał Pan o rozmowach z kontrahentami, o kwestiach inflacyjnych, o kwestiach narzutów cenowych.
Mhm.
Czy mógłby Pan też powiedzieć, jak wygląda kwestia de facto inflacji, tak? Mówię tu o presji płacowej na płaszczyźnie współpracowników, państwa pracowników, no, którzy nie ukrywamy, nie ukrywajmy, że są bardzo dużym aktywem, bo są to osoby wyspecjalizowane, które są zaznajomione z procesem technologicznym i zapewniają Państwu ciągłość produkcji.
No oczywiście te kwestie, które są związane z obciążeniami podatkowymi, z nowymi regulacjami i z inflacją odczuwamy mocno, bo właściwie poprzez te czynniki, o których Pan powiedział, kilkanaście do kilkudziesięciu procent wzrastają koszty utrzymania pracowników. I nie są one bezpośrednio związane tylko z tym, że trzeba generować podwyżki dla pracowników. Obciążenia fiskalne są spore i odczuwamy je, podobnie inflacyjne. Presje płacowe oczywiście mamy wysoką, bo taka jest, taki jest trend, taka jest tendencja w tej chwili, zresztą nieco podsycana przez rynek i przez czynniki zewnętrzne. No, możliwości są w pewien sposób określone i ograniczone. Musimy się liczyć z tym, jaka jest sytuacja w danym momencie, jeżeli chodzi o, o koszty produkcji, o koszty utrzymania i w ogóle przetrwania przedsiębiorstwa na rynku ze względu na to, o czym wspominaliśmy wcześniej, na koszty surowców i koszty w ogóle zaopatrzenia przedsiębiorstwa. Tak więc no, te czynniki odczuwamy mocno. Mała zmiana regulacji prawnej czy, czy, czy inflacja, tak, boli nas znacznie i, i widzimy ją, widzimy ją po stronie kosztowej. Z drugiej zaś strony mam nadzieję, że w długiej perspektywie czasu uda się wyrównać i, i zarobić na te, na te elementy, które są w dużej mierze od nas niezależne. Mam nadzieję, że, że, że nasze działanie, nasza polityka będą zmierzały w tym kierunku skutecznie i nic nie zakłóci tego działania. Oczywiście nie możemy wszystkiego przewidzieć. Zdarzenia geopolityczne, o których rozmawialiśmy, są zupełnie są niespodziewane i, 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 i nikt nie mógł przypuścić, że może niewiele osób, że, że taka sytuacja będzie miała miejsce, jaka ona będzie miała w efekcie wpływ na, na naszą sytuację. Natomiast no tak, to są trudności, z którymi trzeba się realnie mierzyć i uwzględniać je także w sposobie kalkulacji naszej produkcji dla, dla klientów. I mam nadzieję, liczę tutaj na zrozumienie zarówno kontrahentów, jak i końcowego klienta, który w efekcie musi niestety także zapłacić za ten element inflacyjny i kosztowy, z którym mamy w tej chwili do czynienia.
Dziękuję. To jakby rozumiemy kwestię otoczenia rynkowego, są to czynniki niezależne, spółka musi się jak najlepiej do nich dostosować i jak najlepiej się w środowisku odnaleźć. Natomiast żeby każde przedsiębiorstwo uzyskiwało stały wzrost, ważne jest wyznaczenie i konsekwentna realizacja strategicznych celów. Dlatego chciałbym się tu odnieść do kwestii wewnętrznych i zewnętrznych być może. Kwestie wewnętrzne mam tu na myśli optymalizację procesową, procesową i organizacyjną, czy, czy jest to istotna rzecz, na której się Państwo koncentrują?
No tak, to jest bardzo ważna rzecz i bardzo wiele nam się udało w tej kwestii zrobić. Przede wszystkim mamy bardzo dobrą kadrę zarządzającą na poziomie operacyjnym, od dyrektora e, produkcji po, poprzez kierowników i, i brygadzistów, e, co jest bardzo istotne, bo to są osoby, które bardzo wiele wnoszą do samej struktury produkcji, do jej modernizacji, do jej przyspieszenia i usprawnienia. Ważne jest także to, że pozostała kadra operacyjna, myślę tutaj o osobach, które są odpowiedzialne za zakupy, sprzedaż, za osoby, które są odpowiedzialne za jakość i środowisko. To są osoby doświadczone, które także bardzo dobrze wpisują się w cały obraz naszej spółki. Od strony kadrowej jesteśmy istotnie wartościowym podmiotem bardzo i to jest, tak jak pan wspomniał, duża wartość naszego przedsiębiorstwa. Od pewnego czasu pracuje z nami także nowy dyrektor produkcji, który wprowadził wiele zmian, wiele innowacji, który jest bardzo aktywny na tym polu, co jest niezwykle istotne i z czego bardzo się cieszę. Zwiększyliśmy efektywność niektórych kąpieli, niektórych linii galwanicznych, co także jest istotnym czynnikiem w obniżeniu kosztów funkcjonowania i uzyskania lepszego zwrotu z różnego rodzaju inwestycji. Unowocześniliśmy, unowocześniliśmy się od strony automatyzacji, unowocześniliśmy się od strony tej technologicznej, o której wspomniałem, więc to są dobre rzeczy, o których trzeba bezwzględnie mówić. Dopracowaliśmy się wielu elementów sterowanych poprzez automatykę po to, żeby uniknąć błędów ludzkich, które no, są istotne w całym procesie wytwarzania i zwiększają koszty, koszty jakości. Także ten czynnik wewnętrzny, jeżeli nawet inwestorzy śledzą informacje, które przekazujemy w różnego rodzaju raportach, to, to te czynniki widać, tak? My chętnie inwestujemy, robimy to dosyć śmiało, pomimo trudnej sytuacji także rynkowej. Oczyszczalnia ścieków została wybudowana nowa w momencie, w którym byliśmy w kowidzie i tak naprawdę nie wiedzieliśmy, co dalej się wydarzy. A jednak no, nasza odpowiedzialność za środowisko z jednej strony, a z drugiej strony potrzeba kontynuacji działalności e, wymusiły na nas także e, tę inwestycję. A z drugiej strony jesteśmy dumni, że możemy mieć tak nowoczesną instalację. Więc tych, tych rzeczy, które, które robimy na bieżąco wewnątrz firmy, jest naprawdę wiele i, i one są bardzo, bardzo efektywne.
Ważnym też czynnikiem strategicznym jest próba przewidzenia tego, co nastąpi i szukanie najbardziej optymalnych rozwiązań. Dlatego chciałbym też zapytać się o analizę dostępnych opcji związanych z dalszym rozwojem Galvo. Czy, czy tutaj na tym polu szukają Państwo optymalnych współpracy, optymalnych synergii, a być może obsługi wspólnych klientów?
No, istotną rzeczą w tym przypadku jest to, że mamy e, bardzo solidną i bardzo lojalną grupę firm, z którymi współpracujemy i dla których świadczymy nasze usługi, z którymi mamy bardzo dobre relacje handlowe i nie tylko, także osobiste, to ma duże znaczenie. E, rozumiemy e, się wzajemnie bardzo dobrze, wymieniamy się technologiami i pomagamy sobie. To jest, myślę, bardzo istotne.
Jeśli mówi Pan o synergiach czy o tego typu działalności, oczywiście tak, my, myślę, jesteśmy atrakcyjnym podmiotem z punktu widzenia inwestorskiego dla wszystkich tych, którzy są zainteresowani tą twardą, może odrobinę nudną, ale technologią przemysłową, która jest niezwykle istotna i która będzie potrzebna przez najbliższe naście, dziesiąt, a może i więcej lat w przyszłości i która ma kluczowe znaczenie w wielu, w wielu branżach, w wielu dziedzinach. Oczywiście charakterystyką naszego biznesu jest to, że my jesteśmy w pewien sposób nudni, dość przewidywalni, łatwi do policzenia, ale z drugiej strony jesteśmy fundamentalni i bardzo stabilni z tego punktu widzenia. Więc no cóż, patrząc z tego punktu możemy przypuszczać i mieć nadzieję, że są podmioty, które w aktywny sposób obserwują i są zainteresowane inwestycjami czy kooperacją z takimi firmami jak my. Ta współpraca dotychczasowa z dużymi podmiotami pokazuje, że w istocie tak jest i liczę na dalszą współpracę w tym zakresie.
No właśnie, wspomniał Pan o, o inwestor-, inwestorach, którzy obsługu-, y, o-, obserwują, tak, działalność spółki Galvo. Galvo, jak wiadomo, jest spółką publiczną notowaną w systemie ry-, y, giełdowym na rynku New, New Connect. Chciałbym zapytać się właśnie o aspekt inwestycyjny. Mam tu na myśli bardzo atrakcyjną i stosunkowo niską wycenę, y, rynkową spółki giełdowej, która wynosi około trzy i pół miliona złotych przy dość niepopularnym, ale jednak przy, y, dla spółek fundamentalnych takich jak Galvo ważnym wskaźniku cena do wartości księgowej, która pokazuje, że ten majątek firmy jest, y, wyceniany na giełdzie z dyskontem pięćdziesięcioprocentowym wobec ksiąg rachunkowych. Chciałbym zapytać, czy, czy jakby ta wycena, która często jest wykorzystywana przez zarządy do skupu akcji własnych, do rozmów z potencjalnymi inwestorami strategicznymi, czy jest to bardziej dla Państwa szansa, czy być może zagrożenie?
Mam nadzieję, że jest to oczywiście szansa. A z drugiej strony istotne jest, tak jak Pan wspomniał, że rynek wycenia nas niżej niż w istocie aktywa, które posiadamy w spółce, czy, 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 czy gotówka, którą dysponujemy jako, jako, jako poduszka finansowa. Gdyby sumować te wszystkie elementy, to jesteśmy daleko więcej warci niż, niż to rynek pokazuje, więc być może z tego punktu widzenia jesteśmy tym bardziej atrakcyjnym podmiotem do inwestycji, do budowania różnego rodzaju synergii, czy holdingów, czy, czy, czy innych typu, tego typu działalności. No, mam nadzieję, że to już indywidualnie inwestorzy ocenią, ale w istocie tak jest, że bezwzględnie możemy być częścią pewnej większej całości, biorąc pod uwagę także nasz zakres i nasze portfolio klientów, z którymi współpracujemy, a tak jak wspomniałem, to są klienci z pierwszej półki producentów w różnych branżach na świecie, z którymi pracujemy, jak również pokrycia, czy też technologie, które korzystamy, to także technologie aktualne, najbardziej nowoczesne, a często innowacyjne, z którymi mamy do czynienia w, w naszej firmie. Więc no, mam nadzieję, że to może być interesujące i ciekawe dla, dla podmiotów, które chciałyby się w jakikolwiek inny sposób związać z takim biznesem jak nasz.
Też częścią świata inwestorskiego i częścią społeczności inwestorskiej, tym, czym najbardziej, co najbardziej ich interesuje, jest tak, tak naprawdę długoterminowa budowa wartości przedsiębiorstwa. Dlatego też chciałbym się zapytać, czy Państwo jako spółka giełdowa, co jest oczywiste, robią to transparentnie, przejrzyście, w sposób ciągły, mają Państwo stałą, ustabilizowaną pozycję rynkową, ale proszę mi powiedzieć, czy jak wygląda teraz aktualna koncepcja, obrane kierunki związane z długoterminową budową wartości przedsiębiorstwa i czy mówimy tu o dalszym takim mocno fundamentalnym, organicznym rozwoju, czy być może też innych działaniach, na przykład w kierunku spółki holdingowej?
Oczywiście o wszystkim ostatecznie decydują akcjonariusze, jeżeli chodzi o tego typu koncepcje. My jako zarząd możemy oczywiście dawać różnego rodzaju propozycje, ale ostateczne zdanie zawsze jest na walnym zgromadzeniu. Natomiast na pewno na dzień dzisiejszy no naszą największą siłą i atutem są fundamenty. One są silne, one są stabilne, one są mierzalne. Można je zobaczyć, można je zważyć, można ich dotknąć, tych fundamentów. Więc to jest bezwzględnie ten kierunek, w którym funkcjonujemy i funkcjonować pewnie dalej będziemy. Oczywiście rozważane są różnego rodzaju koncepcje i analizujemy i obserwujemy rynek. Bezwzględnie chcielibyśmy wykorzystać tę naszą giełdową strukturę i móc zaistnieć na, na, na szerszym rynku, ale tak jak wspomniałem, tak naprawdę wszystko w rękach akcjonariuszy, ich decyzji i ich koncepcji na wytyczony kierunek rozwoju przedsiębiorstwa. My na pewno będziemy stabilną, na pewno będziemy fundamentalną firmą i na pewno budują, budowana wartość naszej firmy to solidna, rzetelna współpraca z bardzo dobrymi odbiorcami naszych usług.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie. Życzę panu w dalszej kolejności i ciągle takiej stabilizacji biznesowej, realizacji umiejętnej, polityki rozwoju spółki, umiejętności adoptowania się do zmieniających się i bardzo dynamicznych warunków rynkowych.
Dziękuję również.
A Państwu również bardzo dziękuję za udział w naszym dzisiejszym spotkaniu inwestorskim Galvo S A.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa dzisiejszym gościem był pan Ryszard Szczepaniak, prezes Galvo S A. Zapraszam Państwa do śledzenia naszych kolejnych wydarzeń na kanałach Relacje Rynku. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.